Nerwowy chyba trochę poranek w wykonaniu naszej reprezentacji. Jak to dzisiaj wszystko przebiegało?
Nerwowy? Nie wiem, e, niespodziewany, może tak. Nikt z nas nie przypuszczał, że tak się potoczą, potoczy nasza podróż na półfinał, ale... Yy, oj, przepraszam, też nie mamy się co denerwować, bo to niczego nie zmieni. Cierpliwie czekamy, aż, aż odlecimy i e, chcieliśmy, ja z tego miejsca podziękować wszystkim osobom zaangażowanym, bo naprawdę stanęli na głowie i, i nie chciałbym wymieniać wszystkich z nazwiska, bo na pewno kogoś pominę, więc tego bym nie chciał, ale największe słowa uznania oczywiście dla, dla pana premiera za to, że udostępnił nam samolot, dla pana Ryszarda Czarneckiego za to, że sprawnie to wszystko poprowadził, także dziękujemy, dziękujemy bardzo.
To ponoć ty uruchomiłeś ten cały łańcuch zdarzeń właśnie telefonem do wiceprezesa Czarneckiego.
Czy tak się złożyło, że mam w swoim telefonie kilka numerów kontaktowych do, do takich ludzi i, i no, uważam, że, że dobrze zrobiliśmy, że tak się stało i każdy z nas jest szczęśliwy. Poszliśmy do hotelu też na dwie i pół godziny się przespać. Mogliśmy zjeść normalnie śniadanie, czekając na, na, na samolot. Ten samolot chyba już jest, a jak jeszcze nie jest, to za chwilę powinien się pojawić i, i mamy się zapakować i, i lecieć.
Czyli było Memory five i wszystko jasne.
Nie wiem, no, nie, nie, można to tak nazwać, ale ja tych telefonów też nie używam w takich prywatnych sytuacjach. To była sytuacja kryzysowa, gdzie, gdzie potrzebowaliśmy naprawdę pomocy, bo, bo moglibyśmy tutaj siedzieć e, prawdopodobnie do jutra i, i, i nie wiem, myśleć o tym, zamiast skupić się na półfinale, to myśleć o tym, jak my się w ogóle dostaniemy na ten półfinał, a, a tak mamy, mamy problem z głowy dzięki e, ważnym osobom w państwie.